Przyszła Olga Boznańska? Kto wie, czy wśród uczestników feryjnych zajęć w Miejskim Domu Kultury nie kiełkują nawet takie talenty. W każdym razie do ostatnich dni ferii pracownie w Świnoujściu są pełne. Dzisiaj mali plastycy starali się farbami odwzorować obrazy z przedstawionych wzorów. Malowanie po numerach to wymaga precyzji i koncentracji. Przez cały czas dzieci mogły liczyć nie tylko na materiały, ale też profesjonalną opiekę i wskazówki instruktorów.
Może zobaczmy tutaj na to.
Nie wiem, czy tam będzie widać.
Wyobraźnię rozwijają też modele trzy D, zwłaszcza gdy trzeba je wykonać własnoręcznie. Także w tym przypadku przydały się rady plastyka. Dużej spostrzegawczości, uwagi, pamięci i sporej wyobraźni potrzeba też, by dopasować do siebie puzzle. To kolejna propozycja dla dzieci spędzających ferie w Świnoujściu. Co uczestnikom tego warsztatu podpowiadała wyobraźnia? Pani Elżbieta przyprowadziła tu dzisiaj swojego wnuka, który także na co dzień pasjonuje się budowaniem Lego konstrukcji.
No, wnuk bardzo lubi układać Lego. W domu ma bardzo, bardzo dużo klocków. No i w sumie to jest jego świat.
Czyli z tego wynika, że propozycja na ferie trafiona.
Tak, bardzo trafione. No, w ogóle jest manualnie bardzo uzdolniony.
Pędzel, farbki, układanki, wycinanki to od lat ulubione dziecięce techniki plastyczne. Tegoroczna oferta ferii w mieście jest tak bogata, że niemożliwe jest odwiedzenie wszystkich pracowni i filii Miejskiego Domu Kultury. A co się jeszcze wydarzy?
Proszę Państwa, przed nami e, ostatni tydzień ferii. Mamy bardzo dużo propozycji, bardzo ciekawych propozycji. Proszę pamiętać również, że warsztaty, które się odbywają, to nie tylko warsztaty, które odbywają się w Miejskim Domu Kultury, ale również warsztaty na filiach Miejskiego Domu Kultury, czyli Warszów, Karsibór i Przytór. Propozycje, które jeszcze przed nami, to jest na przykład e, robienie bryloczków, robienie biżuterii na szydełku, e, supełki, węzełki, warsztaty cyrkowe, mały inżynier. Naprawdę bardzo bogata oferta, w tym również wycieczki do Wolińskiego Parku Narodowego, No i taka, myślę, najciekawsza propozycja to są bale karnawałowe. Tutaj w piątek o godzinie czternastej trzydzieści do godziny szesnastej trzydzieści w sali Miejskiego Domu Kultury będzie bal karnawałowy prowadzony przez e, wodzireja, animatora, no i na końcu oczywiście słodki poczęstunek dla wszystkich dzieci. Serdecznie zapraszam, nie obowiązują zapisy, wstęp wolny, bardzo, bardzo zapraszam. No i oczywiście to nie koniec. Ferie jeszcze trwają. Mamy w sobotę festiwal gier planszowych w Amfiteatrze od godziny jedenastej do godziny siedemnastej i na zakończenie w niedzielę wstęp wolny do sali teatralnej na przedstawienie. I to już jest ostatnia propozycja ferii. Dziękuję i zapraszam.